Witam przy drugiej rundzie naszej rozgrywki w Robinsona Crusoe. Przypomnę, zaczynamy z dwoma ranami i jedziemy od początku. Pierwsza rzecz, którą w drugiej rundzie już rozstrzygamy, to jest wydarzenie, czyli ciągniemy jedną z karty naszych wydarzeń i czytamy jej efekt. I co my tutaj mamy? Coś związanego z książką, czyli nie mamy żadnego efektu w przypadku naszego scenariusza. W przypadku innych by było. Mamy opis. Wyspa się buntuje. Za każdym dniem utwierdza się w przekonaniu, iż plotki o tym, że wyspa jest przeklęta, w żadnej mierze nie były przesadzone. Ratunek. Jeżeli udamy się gdzieś tam i pójdziemy sobie, otrzymamy jeden żeton morale. Jeżeli nie rozpatrzymy zdarzenia związanego z tą przygodą, no to w tym przypadku powinniśmy rozpatrzyć efekt związany z opisem na scenariuszu, który tutaj dotyczyłby się książki. W tym przypadku nie będziemy mieli żadnego efektu. Czyli jeśli udamy się tutaj jednym naszym pionem gracza, jedną naszą akcją, to dostaniemy jeden żeton morale. Jeżeli ta przygoda gdzieś tam w kolejnych turach zejdzie sobie z naszego dziennika, czyli spadnie tutaj, w fazie zagrożenia nie będziemy niczego rozpatrywać, nic złego się nie stanie. To jest taka jedna z przygód bardziej lightowych, które się wydarzyły, tak? Bo mogło nam się trafić, prawda, że gdzieś tam nasz obóz jest zalewany i musimy zbudować tamę we dwóch, na przykład z piętaszkiem. Jeżeli tego nie zrobimy, to stracimy poziom palisady albo jakieś surowce, albo coś się tam gorszego wydarzy. Okej, faza morale. Nasz poziom morale zwiększa się o 1, cieszymy się, że żyjemy, więc dostajemy nasz jeden żeton morale. Kładziemy go tutaj sobie. Tak, tutaj mam oznaczenie 1, więc dostaliśmy jeden żeton morale. Teraz tak, wykonam taką fajną akcję, to znaczy mam tutaj 3 żetony i akcja związana z moją odkrywcą pozwala mi, zaraz może tutaj, jeżeli odrzucę 2 żetony morale, mogę pociągnąć 3 kafelki wyspy i ułożyć je w takiej kolejności, w jakiej będzie mi ono potrzebne. A, no to fajnie, wezmę sobie, wiecie co, wezmę sobie góry na górę, a te dwa kafelki gdzieś sobie tutaj wtasuję w te przyszłe kafelki do ciągnięcia. Czyli mój odkrywca pozwoli mi w następnej turze na którymś z obszarów odkryć góry. Ok, wykorzystałem zdolność swojej postaci. Fajna, fajna rzecz. Dalej, rzeczy związane z produkcją, czyli jesteśmy tutaj u nas na wyspie, możemy wyprodukować sobie jedno drewno, jedno jedzenie. Jedno drewno, jedno jedzenie. W obszarze surowców przyszłych je kładziemy.
Będą dostępne wieczorem. Co dalej? Przechodzimy do fazy akcji, czyli będziemy planować nasze działania. No cóż, w tym przypadku wezmę sobie jeden pion mojego odkrywcy, jeden pion psa, udam się tutaj na odkrycie. Jednym pionkiem mojego odkrywcy spróbuję wykonać łopatę, czyli zbudować przedmiot łopaty, a piętaszkiem, co zrobi piętaszek? Piętaszek, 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 piętaszek. <laughs> Nasz drogi piętaszek może uda się po surowce tutaj na ten kafelek. Ok, zaplanowaliśmy akcję, więc będziemy je teraz po kolei wykonywać. Będziemy je wykonywać. Nie rozpatrujemy akcji związanych z przygodą, nie idziemy na polowanie, rzeczy związane z produkcją, czyli tak, nasz gracz próbuje wyprodukować łopatę. Bierzemy kości w dłoń, rzucamy, o, trafiła nam się fałka, czyli Wiktory. Dostaliśmy jedną ranę przy produkcji. Oznaczamy jedno serduszko w dół i wydarzyła nam się przygoda podczas produkcji tej łopaty. Ok, zobaczmy, co nam się wydarzyło przy produkcji tej łopaty. Macie tak duży dobytek, że obóz robi się za ciasny. Niedługo będziecie musieli go powiększyć. Wtasuj do talii wydarzeń. Rozbudowa obozowiska. Najwyższa pora powiększyć obóz. Połóżcie +1 na polach kosztu budowy schronienia, dachu oraz palisady. Od teraz musicie odrzucić o jeden żeton surowca więcej, drewna więcej podczas ich budowy. Pociągnij następną kartę. Czyli cóż, robimy tą naszą łopatę, gdzieś tam żeśmy naśmiecili, naśmiecili, także nasz obóz staje się za ciasny i gdzieś tam w przyszłych turach wydarzenia będziemy musieli nasz obóz powiększyć, czyli zużyć dodatkowe surowce na jego budowę. Bierzemy tą kartę i tasujemy ją tutaj do talii wydarzeń, do tych talii przygód. Może postaram się ją gdzieś tutaj, tak w jednej ręce trzymam kartę, w drugiej drugą tasuję, jedną ręką niestety nie umiem tego robić. O, gdzieś to jakoś tak postaram się przynajmniej symbolicznie przetasować. Ok, udało nam się zrobić łopatę, czyli bierzemy naszą łopatę, kładziemy ją tutaj gdzieś w tym obszarze, tak, będziemy mieli już dostęp do naszej łopaty, przyda nam się do budowy może różnych innych przyszłych rzeczy. Co dalej? Mieliśmy przygodę, poharataliśmy się, to już chyba, jeśli dobrze pamiętam, to odznaczyłem tutaj. VK, czyli Wiktorii, oznacza, że tą łopatę nam się udało zbudować. Kolejna rzecz to rzecz związana ze zbieraniem surowców. Piętaszek udał się na zbieranie surowców, więc był tam pojedynczo, i cóż tu się stało? No, nie udało mu się zebrać tych surowców, ale w zamian za to, że zyskał dwa żetony morale.
które też może zużywać sobie na jakieś różne rzeczy. Miał przy okazji tego przygodę. W przypadku, jeśli dobrze pamiętam instrukcję, to nawet na karcie Piętaszka mamy oznaczone, w przypadku przygody Piętaszkowi po prostu nie ciągniemy karty, tylko zdarza mu się rana. No i dodatkowo Piętaszek jeszcze się poharatał przy zbieraniu tych surowców jakieś ostre krzole, więc już jest na granicy praktycznie wytrzymałości życiowej. Będzie musiał sobie w przyszłej turze odpocząć. Nie dość, że mu się nie udało, ale się pozytywnie zmotywował, to jeszcze zarobił dwie rany. No taką miał Piętaszek przygodę podczas zbierania tych surowców. Nie udało mu się pozyskać drewno, pociął się na jakichś kamieniach, dodatkowo miał przygodę, coś mu się tam stało, wrócił do obozu, nie mówi nam, co mu się stało, ale widać, że jest porządnie poobijany, co zresztą widać po jego stanie zdrowia. Kolejna akcja związana z eksploracją, tak, zielona akcja do rozpatrzenia. Udaliśmy się z psem, czyli akcja z automatu jest uznawana za udaną. No i udało nam się odkryć góry. Haha, udało nam się odkryć góry, super. Udało nam się odkryć góry i co to oznacza? Ano oznacza to to, że w przypadku tych wszystkich pomysłów, które tutaj żeśmy mieli, te wszystkie, które mają oznaczenie góry, czyli w tym przypadku na przykład nóż i ogień, jeśli dobrze oznaczam, będziemy mogli sobie w przyszłej rundzie budować, tak? Dodatkowo będziemy mogli w przyszłej rundzie zbudować sobie siekierę, która pozwoli nam z tego naszego obszaru, gdzie jesteśmy, zbudować sobie, pozyskiwać dodatkowe drewno. W przyszłej turze też musimy, moi drodzy, zacząć myśleć o tym, a przepraszam, tutaj nie przesunąłem znacznika, też musimy zacząć o budowie schronienia, ponieważ zbliża się zima. Oprócz zbierania drewna na budowę naszego stosu do wezwania statku, musimy pomyśleć o budowie jakiegoś dachu, tak, bo zacznie padać na jesień. Zaczniemy musieć w związku z tym deszczem zużywać drewno, dogrzewać się ogniem, zużywać pożywienie i zacznie być naprawdę nieciekawie. Na razie sobie gdzieś tam po tej wyspie pochodziliśmy, coś poznajdowaliśmy, poszukaliśmy trochę drewna po to, żeby zbudować nasz ten stos. Trochę żeśmy się zmotywowali, Piętaszek się zmotywował, Pocioł się zmotywował, ja się zmotywowałem na tyle, że mogłem sobie wykonać akcję specjalną związaną z moim odkrywcą. No ale gdzieś tam ten cel naszej rozgrywki mieć musimy. Moi drodzy, co nam zostało jeszcze teraz do zrobienia podczas fazy akcji? Zrobiliśmy już wszystko, odkryliśmy. A właśnie, na obszarze gór mamy oznaczenie takie, taką opcję, że tutaj będziemy mogli w nocy przynieść nasze schronisko, nie będziemy dostawać rany. Gdzieś tam pojawia się bestia w tych górach, gdzieś tam odkrywając góry słyszeliśmy jakiś pomruk strasznej bestii, na którą będziemy mogli udać się na polowanie. I dodatkowo jeszcze, moi drodzy, mamy tutaj takie kółeczko, czyli coś związanego z odkryciem. Ciągniemy sobie Taki kafelek. I co tam żeśmy w tych górach znaleźli? Ano w jakiejś wiosce czy w jakimś pomieszczeniu znaleźliśmy sobie, moi drodzy, świece. Co nam dadzą te świece? Ano te świece pozwolą nam na to, żeby przy, tak jak oznaczone są budową, będziemy mogli wykorzystać sobie dodatkowy pionek do budowy, czyli w nocy będziemy mogli popracować dłużej po to, żeby staranniej wykonać przedmiot przy świetle świecy, czyli tak jakbyśmy mieli drugi dodatkowy pionek do budowy. Z tymi świecami będziemy mieli dodatkowy taki brązowy pionek, który będziemy mogli zużyć brązowego koloru, ponieważ do budowy przedmiotów. No i cóż, skończyliśmy akcje związane ze zbieraniem surowców, więc wszystkie przedmioty dostępne w przyszłości stają się dostępne już teraz dla nas, tak? Przynieśliśmy je do obozu i nadchodzi noc. Nie mieliśmy żadnych przygód związanych z pogodą, które sugerowałyby, że pogoda nocy się będzie zmieniać. Całe szczęście. Co możemy zrobić w nocy? W nocy możemy przenieść nasze obozowisko. A i bardzo fajnie, czyli nasze obozowisko stąd możemy przenieść tutaj na obszar gór, bo gdzieś tam w górach jest jaskinia, więc będziemy mieli jakiś dach nad głową, moi drodzy, więc już nie będziemy spędzać nocy pod chmurką. No właśnie, wiecie co, gdzieś podczas którejś z rozgrywek chyba gdzieś zginął mi żeton oznaczający obóz. To jest taki żeton, który pokazuje taki, tak jak tutaj jest, może tam się zbliżyć, taki krzyżyk oznaczający, że w tym miejscu jest nasze obozowisko, bądź taki domek oznaczający, że mamy dach nad głową. Zamiast niego użyję żetonu oznaczającego skrót na potrzeby tego gameplaya. Oczywiście tu powinien być taki żeton oznaczający taki domek, namiocik. Czyli w nocy przeniosłem swoje obozowisko, przed nastaniem nocy przenieśliśmy nasze obozowisko do gór, czyli będziemy gdzieś tam w górach mieli dach nad głową. No i cóż, wykonaliśmy sobie to, o czym mówi nam instrukcja. Gracze mogą przenieść obóz na sąsiedni kafel wyspy, w tym przypadku przenieśliśmy go na obszar gór. Jaki jest tego plus? No taki, że będziemy mieli dostęp do drewna, ale minus jest taki, że nie będziemy mieli dostępu do żywności na terenie gór. Będziemy się po tą żywność musieli w przyszłej turze udawać tutaj na kafel związany z plażą, żeby zebrać, żeby coś na noc zjeść. No i cóż jeszcze w nocy musimy zrobić? No, złej pogody nie mamy, nie musimy się dogrzewać drewnem, ale musimy coś zjeść. Akurat jedzenie mamy, więc jedzenie odrzucamy. Tutaj do tej puli. Dodatkowo jeszcze w dowolnym momencie scenariusza mogę postarać się ułożyć jeden stos na obszarze tutaj tego paleniska, więc wezmę po prostu jeden znacznik drewienka i ułożę go tutaj na tym jednym polu. W każdej rundzie mogę uzupełniać tylko jeden taki z takich rzędów, więc warto zacząć dość wcześnie budować to nasze obozowisko, żebyśmy mogli ten scenariusz ukończyć z sukcesem.
Moi drodzy, na tym zakończymy gameplay Robinsona. Wiecie mniej więcej, na czym ta gra już polega, w jaki sposób się ona toczy. W kolejnych scenariuszach jeszcze wykorzystywane są tutaj te karty związane ze znaleziskami. One się mogą też u nas tutaj zdarzyć. Scenariusze są bardziej rozbudowane, bo są efekty związane z tymi księgami bądź z totemami, są bardziej skomplikowane. Ten pierwszy scenariusz ma nas nauczyć, jak grać, i robi to w bardzo taki fajny, fajny, lightowy sposób. Pokazuje, tak powiedziałbym, 90% wartości całej tej rozgrywki i wykorzystania poszczególnych elementów w rozgrywce. Gra jest bardzo fajna, bo tak jak powiedziałem, ona buduje klimat, czujemy się na tej wyspie rozbitkami, czujemy się, że musimy coś robić, musimy walczyć, zdarzają się jakieś przygody. W tym przypadku w naszej rozgrywce zdarzały się takie lżejsze przygody, czasem zdarzają się naprawdę hardkorowe przygody, zdarzają nam się przygody przy budowie surowców, przy ich zbieraniu, przy eksploracji wyspy. Bardzo fajna gra, bardzo lubię w nią grać, tak jak powiedziałem, gra się bardzo fajnie samemu. Jeśli zastanawiacie się, czy kupić, to ja mogę powiedzieć tylko tak, odłóżcie pieniądze na tą grę, gra jest fajnie, ładnie wydana, jest planowane rozszerzenie do niej, więc na pewno będziecie zadowoleni. Zapraszam do kolejnych gameplayów. Tego gameplaya kończyć już nie będę, z tego względu, że on trwa dość, gra w Robinsona trwa dość długo, a w tym momencie wróciły moje brzdące już z dworu, więc pobawię się z synem, z małą córkę wezmę na ręce, utulę żonę, która może będzie trochę zła, że teraz kręciłem tego gameplaya, ona musiała się zajmować dwójką brzdąców, ale tak to jest w małżeństwie, trzeba się wspierać. Moi drodzy, dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych odcinków, zapraszam na naszą stronę, zapraszam, no cóż, do oglądania. Dziękuję, do zobaczenia.